Jeśli planujesz budowę sklepu na platformie Shopify albo czujesz, że Twój szablon nie do końca się sprawdza, to w tym wideo pokażę Ci trzy najciekawsze szablony, które nie tylko sprawią, że Twój sklep będzie wyglądał bardzo dobrze, ale też sprzedawał więcej. Cześć, Bartek Behrendt z tej strony, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj skupimy się na platformie Shopify, a konkretnie na szablonach Shopify. Przy wyborze tych trzech szablonów zwróciłem szczególną uwagę na szybkość ładowania, no bo to jest standard w dzisiejszych czasach. Jeśli szablon szybko się nie ładuje, to klienci po prostu wychodzą ze sklepu. Druga sprawa to responsywność, czyli żeby szablon dobrze wyglądał nie tylko na desktopie, ale też na mobilu, w szczególności na mobilu, no bo większość klientów pochodzi z mobila. Punkt numer trzeci, czyli żeby szablon miał możliwość rozbudowanej personalizacji bez konieczności kodowania. Dzięki temu sam, sama będziesz w stanie wdrażać konkretne sekcje bez konieczności zatrudniania dewelopera, który jak wiemy kosztuje bardzo dużo, no i jest to po prostu problematyczne. I czwarta sprawa, aby szablon miał wbudowane sekcje sprzedażowe takie jak cross-sell, upsell, bundle produktowe, rekomendacje produktowe i tak dalej. Każdy z szablonów, który zaraz Ci pokażę, został zrobiony w konkretnej branży, natomiast chciałbym, żebyś nie sugerował, nie sugerowała się tym, bo każdy z tych szablonów możesz modyfikować pod kątem układu stron, zmieniać sekcje, modyfikować kolorystykę, zdjęcia, zaokrąglenia i tak dalej. No dobrze, a więc przejdźmy przez pierwszy szablon, to jest szablon o nazwie Sleek. Na początku strona główna i to, co mi się tutaj bardzo podoba, to jest ta sekcja Hero, gdzie możemy wyświetlić konkretne zdjęcie i przekierować do kolekcji. Uważam, że wygląda to bardzo estetycznie. Dalej mamy możliwość tutaj pokazywania konkretnych kolekcji, ale też w takich tabach możemy zmieniać te kolekcje, czyli możemy wyświetlić na przykład bestsellery i też produkty, które są aktualnie w promocji. Tutaj taka dziwna sekcja, aczkolwiek może część sklepów będzie ją wykorzystywała, żeby, żeby, żeby coś przedstawić. Dalej mamy listę kolekcji, czyli też w formie takiej karuzeli możemy wyświetlać konkretne kolekcje. To się bardzo dobrze wyświetla na mobilu, bo jest tu po prostu taki slider. Idźmy dalej. Dalej możemy zrobić bundle produktowe. Jak widzicie tutaj na zdjęciu zaznaczyć konkretne produkty i dodać call to action, który dodaje wszystkie produkty do koszyka. Featured by Press, też to się sprawdza i wiele sklepów pokazuje tego typu sekcje. Jeśli podoba Ci się to wideo i chcesz być na bieżąco z tym, co działa w branży e-commerce, to koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym wideo i zasubskrybuj mój kanał. Dalej sekcja z jakimiś konkretnymi informacjami, też można to fajnie wykorzystać.
Ikonki, później sekcja z konkretnymi kolekcjami. Dalej mamy korowe produkty, czyli też możemy wyświetlać konkretne produkty na stronie głównej. Tutaj taka sekcja, która się scrolluje. Też możemy właśnie tutaj da-, dodać jakieś U S P-sy waszych produktów albo na przykład informacje o bezpłatnej dostawie. Następnie też taka bardzo fajna sekcja pod konkretne problemy skórne i możemy tutaj wyświetlać konkretne produkty, które będą powiązane z konkretnym problemem skórnym. Sekcja z opiniami, bardzo fajna, bo możemy tutaj, e, nie dość, że pokazać zdjęcie, to jeszcze podpiąć konkretny produkt do o-, opinii. Sekcja, e, F A Qs, też uważam, że bardzo fajnie zrobiona. Możemy właśnie dodać tutaj jakąś grafikę i często zadawane, e, pytania. E, No i sekcja tutaj, która odnosi do konkretnych podstron, też uważam, że jest to bardzo estetycznie zrobione. Całość dopełnia fajna stopka, także tak wygląda strona główna. Tak jak wspominałem też wcześniej, tą stronę główną możemy w stu procentach modyfikować, zmieniać sekcje, e, zmieniać kolorystykę, także nie sugerowałbym się, że to demo jest akurat zrobione pod sklep w branży kosmetycznej. No i idźmy dalej, mamy stronę główną, teraz przejdźmy do strony kategorii, która też uważam, że jest bardzo dobrze zrobiona. Najpierw, e, baner, później opis, następnie produkty, które też są fajnie tutaj podkreślone na takim szarym tle. Mamy też opcję, żeby bezpośrednio ze strony kolekcji dodać ten produkt do koszyka. Także nie, nie, nie musimy tutaj przeładowywać strony i wchodzić na stronę produktową, tylko bezpośrednio ze strony kolekcji można ten produkt dodać do, e, koszyka. Idźmy dalej. No i tutaj mamy, e, stopkę. E, także tak wygląda strona kolekcji. Prosta, niczego więcej nie potrzebujemy. Mamy też tutaj filtry. E, wydaje mi się, że spełnia swoją rolę. Idźmy głębiej do strony produktowej, na którą ja zawsze zwracam szczególną uwagę, no bo większość ruchu powinnaś, powinieneś prowadzić właśnie do strony produktowej, więc możemy tutaj właśnie dodać gwiazdki opinii, krótki opis, następnie warianty, e, przycisk dodaj do koszyka, tak zwane trust badges, czyli właśnie, że jest trzydziestodniowa możliwość, e, zwrotów. E, fajnie właśnie z ikonkami możemy to podkreślić. No i rozszerzenie informacji o produkcie w formie takich, e, rozwijanych tabów. Też to się fajnie, e, sprawdza. E, dalej mamy właśnie sekcję z opiniami. E, i zauważcie, że jak scrolluję w dół i przycisk dodaj do koszyka mi zniknął, to tutaj wyświetla się tak zwany sticky add to cart button, dzięki czemu jestem w stanie dodać ten produkt do koszyka nawet jak jestem poniżej tego głównego przycisku dodaj do koszyka. Generalnie ta strona produktowa jest bardzo rozbudowana, czyli możemy też tutaj dodać właśnie jakiś storytelling, który stoi za marką, jakieś ikonki z U S P-sami, często zadawane pytania, film nawet możemy dodać, no i oczywiście produkty powiązane. Także to pozwala bardzo mocno rozbudować tą stronę produktową tak, aby klient znalazł wszystkie kluczowe dla niego informacje właśnie na tej jednej stronie produktowej. Oczywiście jeśli chodzi o układ tej strony produktowej, no to tutaj też mamy dowolność i możemy ją modyfikować, ale idźmy dalej, czyli dodaję produkt do koszyka i wyświetla mi się tak zwany cart drawer, który też nie powoduje tego, że, że strona się przeładowywuje, tylko on się po prostu wysuwa z prawej strony. Mamy fajne podsumowanie koszyka, jest informacja, ile jeszcze muszę wydać, żeby odblokować darmową dostawę. No i od razu też tutaj wyświetlają się cross-selle, czyli często powiązane produkty. Mogę też dodać gift wrapping, czyli opakowanie na prezent. Tutaj jeszcze jest informacja o kodzie rabatowym, że mogę dodać kod rabatowy. No i mogę przejść dalej. Bardzo mi się to podoba. No i tak wygląda ten szablon. No dobrze, a więc przejdźmy teraz do szablonu numer dwa. Szablon numer dwa nazywa się Release. On jest, jak widzicie tutaj demo jest zrobione pod branżę fashion, ale też możemy go modyfikować pod inne branże. On jest taki bardzo mocno minimalistyczny. Fajne menu, możemy zrobić właśnie tutaj mega menu, czyli wyświetlać kategorie, ale też jakieś grafiki pod jakieś konkretne kolekcje, sale i tak dalej. Fajne, szerokie zdjęcie. Także jeśli posiadacie fajną sesję zdjęciową, to myślę, że można to bardzo dobrze zrobić. Sekcja z produktami. Możemy tutaj właśnie dodać bestsellery czy też nowości. No i generalnie ten szablon właśnie jest znany z tego, że pozwala wyświetlać bardzo szerokie zdjęcia w taki minimalistyczny sposób. Myślę, że w szczególności dobrze się sprawdzi dla branży fashion. Sekcja z kolekcjami, która też pozwala nam właśnie prezentować konkretne kolekcje. Tutaj sekcja z tekstem i ze zdjęciem. Następnie sekcja z produktami, ale z podziałem na konkretne kategorie. Dzięki temu jakby klient może sobie tutaj jednym kliknięciem zmieniać i podglądać konkretne kategorie, co jest bardzo wygodne. Dalej mamy sekcję z wideo, co też jest częste przy projektach w branży fashion. No i timer, który też defaultowo tutaj możemy sobie odpalić, czyli jeśli robicie jakiegoś dropa albo jakąś promocję, która jest ograniczona czasowo, to też fajnie ten timer możemy sobie zastosować. Sekcja z konkretnym produktem, następnie Shop the Look, W szczególności myślę w branży fashion to się dobrze sprawdzi, czyli możemy wyświetlić konkretne zdjęcie, które przedstawia konkretną stylówkę, zaznaczyć produkty, które zostały użyte w tej stylówce, no i wyświetlać je tutaj e, obok. Dalej znowu sekcja ze zdjęciami, później sekcja before and after. Myślę, że to bardziej dla branży, e, gdzie możemy pokazać efekt przed i po. Też widziałem sklepy z branży fashion, które wykorzystują tego typu e, slider. E, później dalej zdjęcia, e, sekcje z testimonialami, bardziej minimalistyczne niż w przypadku tego szablonu Sleek, ale też fajnie to wygląda. Sekcja z blogiem, no i fajna opcja, czyli podpięcie Instagrama nad stopką. Też wydaje mi się, że to jest dość częsty zabieg w branży fashion, tak żeby klient mógł sobie przejść na Instagram i zobaczyć, czy też zafollowować. No i fajnie dopełnia czarna stopka. Idźmy dalej, czyli strona kolekcji. Jak widzicie, tu mamy prosty baner bez jakiegoś większego opisu. Następnie w bardzo estetyczny sposób przedstawione produkty. Mamy też filtry, które wyjeżdżają nam z lewej strony. Na mobilu też to fajnie działa. Możemy właśnie tutaj na stronie kolekcji też wyświetlać konkretne banery z danej kampanii, co fajnie jakby do, dopełnia tą stronę kolekcji. I tak jak w przypadku też poprzedniego szablonu, możliwość dodania produktu do koszyka bez konieczności wejścia na stronę produktową. Też fajnie to działa. Także tak wygląda ta podstrona kolekcji. No i możemy wejść głębiej, czyli w stronę produktową. Jak widzicie też tutaj mamy bardzo minimalistyczny układ, ale wydaje mi się, że pokazuje on wszystkie kluczowe informacje dla klienta, czyli mamy też skrócony opis. Jak chcemy rozszerzyć, to on staje się większy. Wiadomo, przycisk dodaj do koszyka, dynamiczny przycisk płatności, który jeśli byłbym zalogowany Apple Payem, Google Payem, to wyświetliłby mi się tutaj właśnie możliwość Apple Pay'a albo Google Pay'a. Następnie takie Trust Badges, czyli ikonki związane właśnie z wysyłką, zwrotami, płatnościami i tak dalej. Dobrze pokazany produkt zdjęciami. Następnie poniżej trochę więcej informacji o produkcie, informacja o wysyłce i zwrotach. Produkty podobne, które też możemy tutaj dodać jednym kliknięciem do koszyka bez konieczności przechodzenia na strony produktowe. No i galeria na przykład pokazująca konkretną sesję zdjęciową, więcej produktów powiązanych. I jak widzicie, też jest tutaj ten sticky add to cart button, czyli ten przycisk dodaj do koszyka mnie śledzi, nawet jeśli jestem bardzo nisko tej strony, co się dobrze sprawdza i zwiększa współczynnik dodań do koszyka. I jak dodamy przyciskiem dodaj do koszyka, no to wyskakuje nam znowu card drawer, którego jestem wielkim fanem. Znowu informacja o darmowej wysyłce. Produkty, które mamy w koszyku, dobrze rozpisane i complete the set, czyli produkty powiązane do produktów, które mam w koszyku. Następnie przejście do kasy. Też uważam, że bardzo fajny szablon. No i moja trzecia rekomendacja, czyli szablon Palo Alto. Jak widzicie, on jest trochę taki bardziej fikuśny, że tak powiem, ale też jest zrobiony, demo jest zrobione pod branżę fashion. Duży baner u góry, następnie możemy właśnie tutaj dodać timer. Jeśli prowadzicie jakieś promocje, to, to fajnie to wyświetlić. Sekcja z kategoriami, też fajnie można ją tutaj pokazać dużymi zdjęciami. Następnie scrollujący się tekst, jak widzicie, jak scrolluję, to on się rusza. Informacja o kolekcjach, dalej konkretne produkty. Później taka sekcja, która bardziej pozwala nam pokazywanie brandu od środka, opisywanie tego brandu. Sekcja z opiniami też bardzo fajna, bo pozwala tutaj do, na dodanie zdjęć. Później jakiś taki baner z dużym zdjęciem, zdjęcia produktowe z jakimś opisem i możliwość wyświetlania konkretnych postów z Instagrama, na przykład influencerek. Też fajnie się to e, sprawdza. E, Następnie jakieś sekcje tutaj z opiniami, no i Shop the Look, który też mieliśmy w poprzednim szablonie, czyli możemy pod konkretne zdjęcie, stylówkę podpiąć konkretne produkty i klient może sobie przejść do tych produktów. Następnie możemy tutaj dodać logosy jakichś firm, które o Was mówiły. Sekcja z, znowu z, albo z konkretnym produktem, albo z kolekcjami. Bardzo mocno to jest tutaj rozbudowane, także te kolekcje możemy pokazywać w różnorodny sposób. No i często zadawane pytania też przejrzyście to wygląda. Na sam koniec też taka fajna czcionka, gdzie możemy wyświetlić logo na całą szerokość ekranu, fajnie to wygląda. A teraz zobaczmy jeszcze sobie menu, czyli możemy tutaj zrobić sobie mega menu, wyświetlić konkretne kolekcje, ale też pokazać jakieś zdjęcia. I przejdźmy dalej, czyli do kolekcji. Jak widzicie, możemy tutaj u góry tych kolekcji wyświetlać inne powiązane kolekcje. Tutaj filtry akurat mamy wyświetlane, nie wysuwane z lewej strony, tylko też możemy je dodać bezpośrednio na tej e, stronie. No i produkty, które też są w estetyczny sposób e, pokazane. Możliwość dodania tych produktów bez konieczności wchodzenia na strony produktowe, tak jak w przypadku pozostałych szablonów. Bardzo estetyczna strona kolekcji, nic więcej bym tutaj nie dodał. Idźmy dalej do strony produktowej. Ona jest trochę bardziej rozbudowana niż w przypadku wcześniejszego szablonu, czyli też tytuł produktu, cena, warianty, dodaj do koszyka, możliwość dodania właśnie informacji o tym, że jest limitowana oferta z timerem. Bardzo fajnie. Następnie tutaj możliwość też pokazania, jak fituje dany produkt, czy jest lekko mniejszy, większy, czy zgodnie z, z rozmiarem. Szufladki z dodatkowymi informacjami, powiązany produkt, opinie. Jak widzicie, w, akurat w przypadku tego szablonu nie ma e, sticky add to cart buttona, czyli ten przycisk dodaj do koszyka mi się nie wyświetla, co uważam, że jest minusem, bo warto, żeby to było. Następnie sekcja z Shop the Look i produkty powiązane. Później jest też sekcja z produktami, które zostały wcześniej wyświetlone, czyli tutaj wyświetlają się produkty, które wcześniej oglądałeś na sklepie. No i stopka, ale jak dodamy produkt do koszyka, no to też wychodzi nam cart drawer z informacją o wysyłce. To jest już taki standard w szablonach Shopify'owskich. E, możliwość dodania produktu powiązanego, no i przejście do kasy. No dobrze, no i przeszliśmy właśnie przez moje trzy rekomendacje, jeśli chodzi o szablony na Shopify. Totalnie nie rekomenduj się tym, że te szablony zostały zrobione dla konkretnej branży, bo tak jak wspominałem na początku tego odcinka, możesz je dowolnie kustomizować pod kątem sekcji, układu, kolorystyki i tak dalej. Natomiast jeśli potrzebujesz pomocy z wdrożeniem nowego szablonu na platformę Shopify albo kompletnym zbudowaniem nowego sklepu na Shopify, to w opisie zostawiam link do kontaktu z nami. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję do zobaczenia. Hej!